Witajcie! jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku obyło się ogólnopolskie spotkanie rodzinne Wojowników Maryi. Niektóre materiały wymagają więcej, inne mniej obróbki, ale w miarę możliwie szybko będę Wam je dostarczać. Dla tych, którzy są tutaj nowi, zachęcam do subskrypcji kanału Projekt Loft, a jeśli macie ochotę mnie wesprzeć, link do wsparcia znajdziecie w opisie filmu, bądź klikając pod filmem przycisk Wesprzyj. Dotychczasowym wspierającym dziękuję, pamiętam o Was w modlitwie. A więc zaczynajmy.
Jestem jak ziemia spieczona, jestem jak pusty dzban. Jestem jak ziemia spieczona, jestem jak pusty dzban. Jestem jak ziemia spieczona, jestem jak pusty dzban, więc wołam przyjdź, wołam przyjdź, wołam przyjdź. Ja potrzebuję Ciebie, przyjdź, wołam przyjdź, wołam przyjdź. Duchu Święty, ja proszę, przyjdź, wołam przyjdź.
Duch Święty jest nazywany tym, który jest pocałunkiem Boga. Zostaliśmy stworzeni przez tchnienie Ducha Świętego. Jak mówimy o tchnieniu, chcesz na kogoś tchnąć, to układasz swoje usta do pocałunku. Zostaliśmy stworzeni z pocałunku Boga, każdy z nas. Jest niesamowite. On nas ucałował i nas stworzył w ten sposób, w najczulszy sposób. Jesteśmy zachwytem Jego serca. Jesteśmy owocem miłości Trójcy Świętej. Każdy z nas jest jedyny i niepowtarzalny. Nikogo takiego jak Ty nigdy nie było i nie będzie we wszechświecie. Stworzył Cię Bóg, składając pocałunek na Twoim sercu, bo serce jest pierwszym narządem, które tworzy się od momentu poczęcia dziecka. Serce. Tato, przekaż Ducha Świętego, którego wołałeś, aby stąpił na ciebie, swojej żonie i ucałuj ją. Żono, ucałuj swojego męża. Rodzice, ucałujcie wasze dzieci. W tym symbolu pocałunku przekażcie sobie miłość i czułość Ducha Świętego.
Mężczyźni niech się nie całują.
Jesteś żywą wodą, jesteś jak potok, rwąca rzeka, jesteś żywą wodą. Jesteś jak potok, rwąca rzeka, jesteś żywą wodą.
I skarby teraz
Jesteś jak potok, rwąca rzeka, jesteś żywą wodą.
poprośmy tą, która jest oblubienicą ducha,
Jesteś jak potok,
aby ona okryła nas teraz swoim płaszczem, okryła całą Twoją rodzinę, przytuliła do serca i zawierzcie jej wszystko to, co dzisiaj dzieje się tutaj na tej hali, i zawierzcie jej całe wasze małżeństwo, waszą rodzinę, wasz dom. I wszyscy razem wołajmy: pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. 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 I usiądźmy. My uświadommy sobie, że nasz Pan Jezus Chrystus w najbardziej wstrząsający sposób wyznał nam swoją miłość na drzewie krzyża. To najbardziej wstrząsające wydarzenie w historii całej planety, całego wszechświata. I stawiamy w naszym sercu tutaj krzyż Jezusa Chrystusa. I wszyscy skarby klęczymy pod krzyżem. Nasze rany niech zjednoczą się z ranami Jezusa na krzyżu, bo w Jego ranach jest nasze uzdrowienie. Nigdy nie wpatrujcie się w wasze własne rany, bo nigdy nie zostaniecie uzdrowieni z tych ran. Uzdrawia nas wpatrywanie się w rany Jezusa, nie w swoje własne.
Nasze serca włóżcie w Najświętsze Serce Jezusa. Niech dokona się transformacja waszej krwi, aby krew Jezusa złączyła się z waszą krwią, Jego ciało złączyło się z waszym ciałem. Każda komórka Jego ciała Boga złączyła się z każdą komórką waszego ciała. To stało się w Komunii Świętej. W fundamentalny sposób. Teraz przedłużamy to pragnieniem naszego ducha. I miłosierdzie, miłosierdzie niech stwarza nas na nowo. Ojcze nasz, któryś jest w niebie.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Poncjuszem Piłatem, ukrzyżowano na krzyżu, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, tam przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święte powstanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Dla Jego bolesnej męki.
Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki.
Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, Dla Jego bolesnej męki. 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 Dla Jego bolesnej męki.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. Jezu, ufam Tobie.
Święta siostro Faustyno Kowalska, Święty Janie Pawle drugi, błogosławiony księże Michale Sopoćko, Święty Janie Bosko, wszyscy święci i błogosławieni. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Skarby. Za chwilę będzie adoracja Najświętszego Sakramentu, którą poprowadzimy w kluczu, który jest dla mnie niesłychanie ważny na początku tego roku. Wiecie dobrze o tym, że rozpoczęliśmy rok jubileuszowy. Czyli niebo przygotowało na cały świat i dla każdego z nas szczególne wylanie Bożego miłosierdzia. Wiecie dobrze o tym, że grzech jest śmiercią, ale ta śmierć jest bardzo często bombą z opóźnionym zapłonem. Nie zdajemy sobie sprawy z tego, jaki śmiercionośny jest grzech w momencie grzechu. Dopiero skutki i konsekwencje, które w czasie do nas wracają, pokazują nam straszliwość grzechu. Co zrobił grzech, można zobaczyć w ciele Jezusa Chrystusa. Zmasakrowanym, storturowanym naszymi grzechami. Był niepodobny do człowieka. Został tak zmasakrowany naszym grzechem, że był niepodobny do człowieka. Ale wyrokiem za naszą grzeszność i za to, co my zrobiliśmy Jemu na krzyżu, było przebaczenie i miłosierdzie. I to będzie dokonywać się w tym roku w całym Kościele. Powinienem zapłacić karę za moje grzechy. Powinienem zapłacić karę skutków i konsekwencji moich grzechów uczynionych w moim życiu, w moim małżeństwie, w mojej rodzinie, wszędzie tam, gdzie są jakiekolwiek relacje. A Bóg chce ci powiedzieć, Nie będzie tego. Wyleję miłosierdzie na ciebie. Wszystko zostanie ci przebaczone. Nie tylko twój grzech, ale też skutki i konsekwencje twojego grzechu zostaną zatrzymane w tym roku. Wyobrażacie sobie tą łaskę, którą Bóg dla nas przygotował? To właśnie będzie można uzyskać przez codzienny odpust zupełny, który gładzi i winę, i karę. Kiedy odchodzimy od kratek konfesjonału po spowiedzi świętej, mamy przebaczone grzechy. Ale niewielu z nas chce podjąć się złamania skutków i konsekwencji tych grzechów, które zostały nam przebaczone w spowiedzi świętej. A złamanie tych grzechów, ich skutków i konsekwencji w naszym życiu i w życiu tych, których skrzywdziliśmy, odbywa się przez piąty warunek spowiedzi świętej, którym jest zadośćuczynienie, wynagrodzenie Panu Bogu i ludziom. I skarby, dobrze wiecie, że ta modlitwa, którą ksiądz zadaje nam często na spowiedzi świętej, to jest tylko symbol pokuty. Symbol pokuty. Po odejściu z konfesjonału powinienem mieć strategię zadośćuczynienia i wynagrodzenia za każdy grzech, który przed chwilą wyspowiadałem. I w tym roku wszystko może zostać zatrzymane. Wyobrażacie sobie to? Kościół określił warunki. Pierwszy z nich to to, że otrzymają ten odpust, który niszczy nie tylko przebaczony grzech, ale skutki i konsekwencje tych grzechów, jest dla tych, którzy, uwaga, będą prawdziwie pokutujący lub poruszeni duchem miłości. To jest bardzo ważne, bo Bóg patrzy w serce, chce ci dać tą łaskę, ale patrzy, czy twoje serce jest prawdziwie kochające i czy twoje serce jest skruszone i pragnące poprawić się, czyli głęboko nawrócić się w głębi serca.
A więc to ma być predyspozycja mojego serca. Chcę pokazać Bogu, błagam o łaskę nawrócenia. Chcę naprawić wszystkie grzechy, zło, wszystkie krzywdy, którym zraniłem Ciebie, Boże, i którym zraniłem drugiego człowieka i też zraniłem samego siebie. Chcę wejść w głęboką pokutę, Boże, bo Ty skruszonym i uniżonym sercem nie gardzisz. I chcę być poruszony duchem miłości wynagradzającej tym, których skrzywdziłem lub zraniłem swoim grzechem. I to nam Kościół mówi, że jest fundamentem do otrzymania codziennego odpustu win i kar. I dopiero następne warunki, budowane na tych dwóch, które chcemy Bogu pokazać, dopełniają odpustu zupełnego. Nie można otrzymać ten odpust zupełny, kiedy jest dopełniony stanem łaski uświęcającej, brakiem przywiązania do grzechu, komunią świętą i modlitwą w intencjach Ojca Świętego. Czyli modlitwa. Tu jest sprecyzowane. Wierzę w Boga, modlitwa Ojcze Nasz, modlitwa do czy za wstawiennictwem Matki Bożej, jakakolwiek, zdrowaś Maryjo, pod Twoją obronę, i modlitwa w intencjach Ojca Świętego. Do tego jest trzeci punkt. Dołączam dzieło miłosierdzia. I te dzieła miłosierdzia Kościół pokazuje nam w trzech wymiarach. Mogę wybrać każdego dnia jedno z nich. Pierwsze, pielgrzymka do miejsca jubileuszowego, czyli kościoła jubileuszowego. W każdym mieście diecezja wyznaczyła kościoły jubileuszowe. Czyli nawiedzenie tego kościoła jubileuszowego, odmówienie w nim wierzę w Boga, Ojcze Nasz, Zdrowaś Mario, modlitwy w intencjach Ojca Świętego jest pierwszym dziełem miłosierdzia. Drugim, Dzieła pokuty, które mogą wyrażać się udziałem w misjach, rekolekcjach, spotkaniach formacyjnych, odwiedzenie i poświęcenie czasu braciom, siostrom znajdującym się w potrzebie, w trudnej sytuacji, chorym, więźniom, samotnym, osobom starszym, niepełnosprawnym. Oraz trzecie dzieło, wyrażające się w duchu pokuty, takim jak post, wstrzemięźliwość, umartwienie i wyrzeczenie. Czyli któreś z tych trzech wymiarów dzieła miłosierdzia dołączamy do fundamentalnej skruchy i pragnienia nawrócenia. To może być, jeszcze raz, nawiedzenie Kościoła jubileuszowego, to może być konkretna pomoc drugiemu człowiekowi, wyrażająca się w tym właśnie duchu poruszonym miłością, albo czyn pokutny, post, wstrzemięźliwość, wyrzeczenie, umartwienie tego dnia. Jeśli dopełnimy tych warunków, Bóg obiecuje nam, że zostaniemy uwolnieni od win i kar za nasze grzechy. Niesamowita łaska, dzieci Boże. Niesamowita łaska. Raz na dwadzieścia pięć lat coś takiego się zdarza. I akurat w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym będzie to szczególny rok. Rok, w którym Bóg będzie w sposób niesamowity wylewał swoje miłosierdzie na Kościół, ale też rok, w którym diabeł przygotował wszystko, żeby storpedować i zniszczyć tą łaskę. Co to będzie, przekonacie się w kolejnych miesiącach. Tym niemniej jest bardzo ważne, abyśmy skupili się na tym, co najważniejsze. Pozwolić Bogu stworzyć się na nowo w Bożym miłosierdziu. Na nowo pozwolić Bogu stworzyć w Bożym miłosierdziu moją rodzinę, moje małżeństwo, gdzie zostaną zastopowane skutki i konsekwencje naszych grzechów, którymi się nawzajem straszliwie poraniliśmy.
I chciałbym, skarby, poprowadzić tą adorację w tym duchu. W duchu przebaczenia, w duchu miłosierdzia. Serca poruszonego skruchą, serca poruszonego miłością. Więc skarby, otwórzcie się na to, co Duch Święty będzie czynił na tej adoracji. Rozpocznijmy śpiewem i przygotujmy nasze serca na przyjście Pana.